A witam serdecznie. Jaki piękny filmik teraz nagram, a filmik mówi o tym, co widzicie. A co widzicie? Niejaka pani szanowna Aurora, level 54, najechała moją obronę. Super mega wypasioną, przynajmniej tak uważam. <laughs> Level siła 5066. Najechała swoim czerwonym mono level siła 3894. Brawo for Aurora. I lost right with the less strongest team ever. Close to 3900 power. Bravo. Extremely red on the board, but we need to revenge. No i dobrze. To teraz trzeba się zrewanżować na Aurorze. No i dobra, zobaczmy, co pani Aurora tutaj posiada. Pani Aurora. Są dwie opcje. Ten skład mój, który widzicie, jest moim firmowym składem, chociaż mimo że wygrałem nim sporo, jakoś do końca się czuję niewygodnie, kiedy gram jednym lekarzem w składzie. Tutaj jest Ariel. No i nienawidzę Jabberwocka u przeciwników, ponieważ zazwyczaj przegrywałem. I zastanawiam się w tym momencie, czy nie wziąć na przykład za Yunana drugiego lekarza zielony. Oczywiście chodzi o Melendora zielonego, który zdejmuje statusy. Mam na myśli status ataku Heimdala. Ale jednak nie. Damy szansę pani Aurorze. W końcu szacun wygrała, ale tutaj z racji tego, że jest rodzina i wzmocniona defensywa i z powodu Jabberwocka wstawiam to tutaj jak wygląda. To co, Aurora, jedziemy. No i już widzę na pierwszy rzut oka, że board jest kijowy. Jest bardzo kiepski. Także Aurora ma szansę. Dobra. Żółty.
O, doładowałem Hel. I w ten oto sposób prawdopodobnie Aurora przegra, ale dajmy jej szansę. Nate zdejmujemy, ale Jabber zaraz będzie bił. To nic. Udało się włączyć Ariel. Aczkolwiek z Ariel poczekamy, aż uderzy Vela i uderzy Hel. Dobra. Być może poczekam jeszcze na Welę, bo akurat jest prawie naładowana, więc poczekam z Yunanem, który ściąga własne statusy. Także sami widzicie, że generalnie obawiam się grać tym składem, ale idzie świetnie, nie? No i tyle w temacie. Niestety, Aurora, musiałem to zrobić. Wybacz, ale graty. Trzymaj się, Aurora.